Co najbardziej cenią mieszkańcy Lublina? Czego oczekują, gdy myślą o jakości życia w mieście? Chcą mieć bezpośredni dostęp do oferty edukacyjnej, kulturalnej oraz sportowej, czy rekreacji i zakupów obok siebie, lokalnie, blisko, w swojej dzielnicy? W czasie pracy nad strategią Lublin dwa tysiące trzydzieści mieszkańcy zgłosili nam bardzo ciekawe pomysły dotyczące przyszłości swoich dzielnic. Dlatego w nadchodzących miesiącach wspólnie z mieszkańcami i radami dzielnic przyjrzymy się każdej z dwudziestu siedmiu dzielnic Lublina. Zastanowimy się, jak powinny wyglądać w perspektywie najbliższych lat nasze dzielnice. Razem stworzymy plan dla dzielnic. Wizją, która nam przyświeca, jest idea miasta piętnastominutowego, którą w Lublinie już realizujemy, starając się dostarczać mieszkańcom niezbędne usługi w ich najbliższym otoczeniu. Zapraszam na spotkania w dzielnicach. Porozmawiajmy o tym, co dla mieszkańców, dla państwa jest najważniejsze.